No dobra, a wiesz co, a może sobie Magdę wziąć, ona ci chwilę od razu pokaże. Znajdujemy się w Gogolewie, na boisku szkoły podstawowej. Jest to nasz już szósty otwarty wykop badawczy, na którym znaleźliśmy w sumie największą ilość grobów. Jest tu w tej chwili widocznych 6 grobów o różnej konstrukcji, różnym stanie zachowania. Od takiego, który już jest bardzo źle zachowany, czyli ten tutaj po mojej prawej stronie, to jest tylko partię przydenny tego grobu, czyli sam dół. Grób wyeksplorowany, następny, czyli sama obstawa kamienna, już popielnica ze szczątkami kostnymi jest wyjęta. Natomiast tam, gdzie kolega przygotowuje się do rysowania, jest to grób, którym popielnica, czyli ta, w której schowano szczątki kostne spalone, jest rozbita, ale jest zachowana w całości. Myślę, że na pewno da się ją uratować. Kolejny grób, tamten taka w postaci ciemnej plamy, to jest inny typ grobu, to jest grób ciałopalny jamowy, gdzie szczątki kostne po spaleniu zostały wrzucone do jamy grobowej bez naczynia ceramicznego popielnicy. Tamten grób w tle jest to bardzo dobrze zachowany grób, myślę, że był głęboko zachowany. W środku jest popielnica, lekko tylko spękana. Jest to już któraś warstwa obstawy grobowej. I ten grób, przy którym siedzi Adrian i czyści obstawę, jest w tej chwili dokopany, jak to się mówi po archeologicznemu, do profilu i popielnica po narysowaniu jej zostanie wyjęta. Ostatnim grobem na tej ćwiartce jest grób, który tam przy drzewie widzimy. Jest to tylko część jej obstawy. Musimy obkopać dalszą część, żeby tą obstawę wydobyć. Myślę, że to stanowisko jest na tyle istotne, gdyż będzie to kolejne zbadane cmentarzysko z tego okresu, bardzo ciekawego dla archeologów, pomiędzy kulturą łużycką a pomorską, około VII wieku przed naszą erą. Myślę, że do końca tutaj wykopalisk udokumentujemy, odkryjemy około 70 grobów i będzie to dosyć ciekawe znalezisko dla archeologów. No, tutaj akurat znajdują się zabytki, które wydobyliśmy ze wszystkich grobów. Są to naczynia ceramiczne, które w sumie pierwotnie służyły na pewno w gospodarstwie domowym. Dopiero w chwili złożenia do nich szczątków zmarłego stają się tak zwanymi urnami, czyli są takie same naczynia jak na osadach. Wewnątrz tych naczyń praktycznie za każdym razem odnajdujemy przepalone szczątki kostne, które są zazwyczaj zmieszane mocno z piaskiem. Są one tutaj segregowane, przesiewane od piasku, oddzielane. Myślę, że w następnym etapie znajdą się one na badaniach u antropologa, którym zajmuje się dr Rożnowski ze Słupska. Natomiast fragmenty ceramiki po oczyszczeniu z piasku, też udokumentowaniu i zainwentaryzowaniu znajdą się w pracowni rekonstruującej wszystkie te naczynia ceramiczne.
Plan?
No, pokaż.
Tu jest.
To tak.
A z żoną czy nie?
<coughs> Nie, sam. Ale ciężko mokre drzewo i tak dalej.
Aha, no.
Niektórzy mają takie sugestie, że to nie na szczycie albo po środku skoku ten stok.
Mhm. Ale co to ma za znaczenie stok czy tam, czy no?
Ślady po skocie.
Usłyszeć. Jakby było, wiesz, płatne wejście 50 groszy, to każdy.